O Duchu Święty, Ty jesteś trzecią osobą boską, nieskończonym darem Boga Ojca i Syna dla nas, ludzi. Dziś pragnę oddać Ci całe swoje życie i poświęcić się Tobie całkowicie. Niech Twoja moc otwiera we mnie drzwi do zrozumienia Bożego planu dla mojego życia, a Twoja mądrość daje mi siłę i wytrwałość w każdej sytuacji. Proszę Cię, przyjdź do mojego serca i przemieniaj mnie swoim ogniem miłości. Rozpal we mnie żar Twojej miłości, bym mógł, mogła stać się dla innych świadkiem Twojej obecności i działania. Pragnę oddać Ci swoje myśli, słowa i czyny, aby były one zawsze zgodne z Twoją wolą i aby każdego dnia służyły dla dobra innych ludzi. Proszę Cię, abyś prowadził mnie swoim światłem i udzielał mi swojej łaski w każdej chwili mojego życia. Dziękuję Ci za Twoją obecność w moim życiu, za Twoją opiekę i prowadzenie mnie na drodze wiary. Dziękuję za Twoje odkupienie i za to, że możemy zawsze zwrócić się do Ciebie z ufnością i nadzieją. Dziś oddaję Ci swoje życie, poświęcam się Tobie całkowicie. Proszę, abyś mnie prowadził i kierował na drodze do zbawienia. Niech moje życie będzie dla Ciebie całkowitym poświęceniem, a ja stanę się Twoim narzędziem do szerzenia Twojego Królestwa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.